Poznajecie? To ten sam piesek, Toto. Ależ wyrósł i zmądrzał. To rezultat kontynuowania żmudnego szkolenia przez eksperta.
Gdy piesek podrośnie, kontynuujemy naukę. Dzień dobry Państwu. Będziemy psa testować na aportowaniu. Toto! O! I tak on leci po patyk, patrzcie. On leci po patyk. I idzie. I leci, powinien teraz on oddać. Więc ja tak zrobię. On puści patyk i wtedy mu zabierzemy. <laughs> O!
Oddajesz ten patyk czy nie? I on wtedy odda. Albo i nie.
O, oddaj patyk! Proszę! Proszę, tatuś! To powinien też go oddać teraz. Ćwiczenia z pieskiem należy powtarzać, powtarzać, powtarzać. Piesek jest dość nasz niewytresowany, więc trzeba mu rzucić patyk. Proszę, jak rzuć.
No piesku, aport!
Proszę!
Oddał! <laughs> Nie do wiary. A jaki jest sekret tego sukcesu?
Ten patyk był od miotły, ale ja go wziąłem, mama wzięła jednego takiego do poganiania tota, więc ja wziąłem też sobie.
Inne metody nie bardzo się sprawdzają. Niektórzy wykładowcy twierdzą, że psa należy uczyć własnym przykładem.
Pieska najlepiej wychowywać własnym przykładem.
A teraz leżeć! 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 Po wyszkoleniu piesek grzecznie wypełnia wszystkie nasze życzenia.
Dobry kawał, koleżko.
Ale nie ustawajmy w wysiłkach. Kiedyś w przyszłości Wyuczony piesek chętnie spaceruje z nami przy nodze. Swobodnie przodem lub tyłem. I posłusznie przynosi rzucony kijek. Haha, świetnie się udało. Po ukończeniu szkolenia nagradzamy grzecznego już psa bukietem kwiatów.
A szczególnie jestem po prostu Zosia. Zabawne!